Witam wszystkich, Sport Prediction, przed nami typy na trzynastego czerwca, Mistrzostwa Europy, niedziela i będziemy typować codziennie. Filmiki będą się pojawiać każdego dnia, a w nich oczywiście typy na dany dzień. Od razu słowo a propos statystyk. Film jest nagrywany w ciągu dnia, tak więc statystyk jeszcze z tego dnia nie ma. Postanowiłem, że zrobię ogólne statystyki z każdego dnia, oczywiście z każdego filmu po pierwszej rundzie fazy grupowej, żeby to tylko raz liczyć, ponieważ czasowo wychodzi to dość długo. Tak więc lecimy z typowaniem. Pierwszy mecz w niedzielę to Anglia-Chorwacja. Faworytem za jeden siedemdziesiąt trzy drużyna Anglii. Sędzią tego spotkania jest Orsato z Włoch. I przewidywane składy. W Anglii brakuje Maguire'a, ale chyba to dobrze, dla Anglii bynajmniej. I Bukayo Saka. Anglicy jak zwykle z Kane'em z przodu. Wspierać go będą Grealish, Mount i Sterling. Potem mamy Phillipsa i Rice'a, a defensywa Luke Shaw, Mings, Stones i Trippier. Na bramce prawdopodobnie Pickford. Najsłabszy punkt mi się wydaje, że Stones może coś odwalić dziwnego, jak to mu się czasami zdarza, ale nie ma Harry'ego Maguire'a obok, to może Anglia nie straci aż tylu bramek. Drużyna Chorwacji w składzie Livakovic, Vrsaljko, Vida, Caleta-Car, Barisic, Brozovic, Kovacic, Rebic, Modric, Perisic i Petkovic. Oczywiście są to przewidywane składy. Jeśli chodzi o statystyki meczowe danych zespołów, na górze mamy Anglię, najwięcej goli oczywiście Harry Kane, w zespole Chorwacji Perisic. Co możemy wywnioskować z tych statystyk? Rzuca się w oczy generalnie over. Możemy zacząć od najniższej linii półtorej, jeden czterdzieści dwa, dość mocny kurs jak na linię półtorej. Jak widzicie, Anglicy w meczu mają ten współczynnik na poziomie dwa dwadzieścia pięć, a Chorwaci jeden pięćdziesiąt osiem. Jeśli chodzi o drugi typ rzucający się w oczy, mamy rzuty rożne drużyny Chorwacji, przynajmniej trzy. Jak widzicie, w meczach Chorwacji padają przeciętnie ponad dziesięć rzutów rożnych. A jeżeli chodzi o samą drużynę Chorwacji, na grę to jest to średnio sześć dwadzieścia dziewięć. Tak więc linia jak najbardziej do pokonania, mimo że Chorwacja nie jest faworytem tego meczu. Ja myślę, że będzie to niewidoczne na boisku. Kolejne statystyki, na które warto rzucić okiem. Przede wszystkim mi się rzucają w oczy te overki. Prawdopodobny both team to score. Jeśli chodzi o te dwie drużyny, bardzo dużo oddają strzałów na bramkę. Chorwaci dużo strzałów sprzed pola karnego. Oczywiście sporo jest pudeł, ale u niektórych bukmacherów można znaleźć takie zakłady tego typu na ilość strzałów niekoniecznie celnych. I to jest dość fajny typ na ten mecz.
I kolejna statystyka handicapowa i under over. Tak jak mówiłem, dość wysokie procenty overowe obu tych drużyn. Jeżeli chodzi o dyscyplinarkę, można zagrać kartki, są dość niskie pułapy, dwa i pół za jeden trzydzieści i trzy i pół kartki za jeden siedemdziesiąt pięć, a Daniele Orsato ma średnią żółtych kartek na mecz cztery sześćdziesiąt pięć, więc daje prawie pięć żółtych kartek na mecz. Myślę, że linie jak najbardziej do osiągnięcia. Jeśli linie kartkowe, to również faule. Myślę, że mecz zostanie dość szybko otwarty wynikowo. Tak więc druga drużyna będzie stwarzała jakiś tam napór, co się przekłada na ilość fauli jeden sześćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa i pół faula. I mamy podsumowanie tablicowe meczu Anglia-Chorwacja. Co bierzemy do tablicy? Overek półtorej za jeden czterdzieści dwa, rzuty rożne Chorwacji dwa i pół over za jeden trzydzieści trzy, ilość kartek w meczu dwa i pół over, jeden trzydzieści, trzy i pół over, jeden siedemdziesiąt pięć, faule dwadzieścia dwa i pół, jeden sześćdziesiąt pięć i liczba strzałów w całym meczu dwadzieścia jeden i pół over za jeden siedemdziesiąt. Oczywiście są to strzały obu drużyn, nieważne czy, czy celne, czy niecelne, jak najbardziej do osiągnięcia ten próg. Kolejny mecz to Macedonia Północna będzie grała z Austrią. Na Austrię jest jeden siedemdziesiąt siedem i Austria jest faworytem tego meczu. Prawdopodobne składy. Tak naprawdę w Macedonii znam tylko Pandewa, a jeśli chodzi o Austrię, wykluczenia Baumgartlinger i Laimer. Co można wywnioskować ze statystyk meczowych? Spalone na underze, bardzo mały procent offside'ów, jeśli chodzi o drużynę austriacką, zero sześćdziesiąt jeden na mecz. Macedonia ma jeden pięćdziesiąt dwa, nie zmienia to faktu, że cztery i pół próg jest jak najbardziej do osiągnięcia z dość ładnym kursem jeden pięćdziesiąt pięć. Druga dana z tych statystyk, rzuty rożne drużyny Austrii. Tutaj porównując możliwości dwóch tych drużyn, pięć rzutów rożnych drużyny Austrii, która będzie tak naprawdę, wydaje mi się, że przeważała cały mecz, będzie miała większy procent posiadania piłki. Te rożne w ilości pięciu jak najbardziej do osiągnięcia, jeden czterdzieści trzy za to płacą. I mamy statystyki under-over i handicapowe. Jak widzicie, jeśli chodzi o overa, półtorej, statystyka Macedonii na osiemdziesięciu sześciu procentach, statystyka Austrii na sześćdziesięciu jeden procentach. Odwracając pułapy, gdzie dość mocnym faworytem jest drużyna Austrii. Może nie widać tego w kursie, moim zdaniem, jeśli chodzi o te dwie drużyny, to tak naprawdę inne ligi.
I statystyka bezpośrednia. Co można fajnego wywnioskować? Myślę, że zwycięstwo Austrii po ładnym kursie jeden siedemdziesiąt siedem. Można nawet próbować to grać z handicapem. Dość ciekawa opcja. Both team to score, obie drużyny nie strzelą bramki za jeden sześćdziesiąt pięć. Myślę, że przynajmniej padną dwie brameczki za jeden czterdzieści pięć, a dokładny wynik meczu zaryzykujemy sobie tablicowo, tym razem dwa zero. Jakoś to bardzo czuję, że tak ten mecz właśnie się zakończy. I mamy tablicę dyscyplinarną, karteczki. No wiadomo, że drużyna Macedonii jest dość agresywną drużyną. Faule na overze w ilości dwadzieścia pięć i pół za jeden siedemdziesiąt, ale pewniejsze przynajmniej cztery kartki za jeden siedemdziesiąt pięć. I tablicowo wybieramy zwycięstwo Austrii za jeden siedemdziesiąt siedem, handicapowo Austrię za trzy piętnaście, obie strzelą nie za jeden sześćdziesiąt pięć, over półtorej, jeden czterdzieści pięć, dokładny wynik dwa zero za sześć zero, ilość kartek over trzy i pół za jeden siedemdziesiąt pięć, faule na dwadzieścia pięć i pół over za jeden siedemdziesiąt, spalone na minusie, under cztery i pół, jeden pięćdziesiąt pięć i rzuty rożne samej Austrii przynajmniej pięć za jeden czterdzieści trzy. I następny mecz, ostatni w niedzielę, Holandia, Ukraina, gra mój czarny koń. Co mogę powiedzieć? Mamy składy przewidywane z Stekelenburg, De Vrij, Blind, Timber, Dumfries, Freddy de Jong, Wijnaldum, De Roon, Wijndal, Depay i Weghorst. A w Ukrainie mamy Buszana, Karawajewa, Zabarni, Marwijenko, Mykolenko, Ziczenko, Sidorczuk, Malinowski, Jarmolenko, Jareńczuk i Zubkow. Jeżeli macie możliwość postawienia na Man of the Match, będzie to Malinowski. Faworytem tego spotkania jest Holandia za jeden sześćdziesiąt dziewięć. Ja tutaj, tak szczerze, walnąłbym bombkowo za pięć sześćdziesiąt na Ukrainę. Holandia na tym etapie przygotowawczym nie pokazuje się z dobrej strony, a Ukraina, a Ukraina jest stać, by pokonać Holandię. I statystyki bezpośrednie, duży, ponad pięćdziesiąt procent both team to score, jeżeli chodzi o, o sześć ostatnich prób, Holandia trzy na sześć, cztery na sześć Ukraina. Myślę, że tutaj bramek padnie przynajmniej trzy. Widzę jakiś wynik jeden do dwóch, czyli dwa do jednego dla Ukrainy. Tak więc zabrałbym z tego overek za dwa dwadzieścia pięć i obie strzelą za dwa dwadzieścia. I statystyka meczowa. Co możemy wnioskować? osiem i pół rożnego na overze, dziewięć i pół rożnego na overze. Myślę, że będzie to mecz walki otwarty z bramkami. Jedna drużyna będzie goniła drugą wynikiem, tak więc tych rzutów rożnych powinno być sporo, mało spalonych.
Jak widzicie, jeden zero siedem, jeżeli chodzi o Holandię. Jeżeli chodzi o Ukrainę, na mecz spalonego zero czterdzieści jeden. Celne strzały powyżej osiem i pół, jeden sześćdziesiąt pięć, ale myślę, że tutaj możemy również wyższe linie przycisnąć. Ja do statystyk daję osiem i pół over. I dyscyplinarne. Z dyscyplinarnych zabieram tylko karteczki w ilości dwa i pół over za jeden czterdzieści. Sędzia jest dość niepewny, czasami daje tych kartek, czasami nic nie gwiżdże. I tablica z ostatniego meczu. Kartki overek dwa i pół, jeden czterdzieści spalone na minusie cztery i pół, jeden pięćdziesiąt pięć. Celne strzały osiem i pół over za jeden sześćdziesiąt pięć. Rzuty rożne osiem i pół i dziewięć i pół. Over bramkowy dwa i pół, dwa dwadzieścia pięć. Obie drużyny strzelą bramkę za dwa dwadzieścia i bombkowo, że Ukraina wygra za pięć sześćdziesiąt. I mamy kuponiki na niedzielę. Holandia, Ukraina, karteczki dwa i pół over. Austria ogrywa Macedonię i suma strzałów i celnych, i niecelnych w meczu Anglia-Chorwacja na poziomie dwudziestu dwóch. Tutaj oczywiście nie dodałem zera, kupon jest za sto, do wygrania, do wygrania czterysta dwadzieścia jeden. Tak będziemy to liczyć w statystykach, tak więc ogólnie robimy wszystkie kupony na próbie sto. Drugi kupon to Anglia, Chorwacja, over faulowy dwadzieścia trzy, Austria, Macedonia, rzuty rożne Austrii w ilości przynajmniej pięciu i przynajmniej dwa gole w meczu Holandii z Ukrainą za stówkę trzysta jedenaście. I ostatni kuponik, Holandia, Ukraina, over celnych strzałów siedem i pół. Obie drużyny nie strzelą w meczu Austrii z Macedonią i Anglia-Chorwacja przynajmniej dwie bramki. Tutaj za stówkę mamy trzysta dwadzieścia jeden. Mamy grupy vipowskie na kanale. Jeżeli macie ochotę dołączyć, zapraszam do kontaktu na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Są różne rodzaje grup vipowskich, a że mamy euro, to myślę, że dość fajna opcja. I Liga Typerów. Pobawimy się we wszystkie mecze niedzielne: Anglia-Chorwacja, Austria-Macedonia i Holandia-Ukraina. Typujemy dokładne wyniki w komentarzach pod tym filmem. Jak wiecie, mecz Rosji z Belgią jeszcze się nie odbył, dlatego nie ma rankingu z przedwczorajszego filmu. Ranking będzie oczywiście w następnym filmie, który pojawi się w poniedziałek z samego rana z typami na kolejne mecze kolejnego dnia. Tak więc typujemy trzy mecze niedzielne, dokładne wyniki w komentarzach pod tym filmem. Jeśli chodzi o ostatnią edycję Ligi Typera, oficjalne wyniki pojawią się na kanale, myślę, że w przeciągu dwóch, trzech dni.
Opublikuję na kanale w społeczności poście zwycięzców ostatniej edycji i zajmiemy się rozsyłaniem nagród. Lecimy dalej. Kilka informacji, tak jak już wspomniałem, w poniedziałek rano pojawi się film na mecze Szkocja-Czechy i Hiszpania-Szwecja. Na podstawowym kanale będzie drugi specjalny film, też dość długi, na dodatkowym kanale Polski Kanał Bukmacherski Ekstra, a tam będą rozkminki z meczu Polska-Słowacja, tam również, również będzie do typowania jedna sprawa, jeżeli chodzi o Ligę Typera. Tak jak mówiłem, w każdym filmie coś na Ligę Typera podrzucę, a jeśli ktoś nie zasubskrybował jeszcze dodatkowego kanału, ustawcie sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Jak wiecie, teraz czasowo ciężko to wychodzi, a mecze są codziennie, tak więc staram się jak mogę, klecę te filmy na szybko, jeszcze w dniu dzisiejszym oczywiście live o dwudziestej trzeciej, tak mniej więcej, dwudziesta trzecia dziesięć, po meczu Belgia-Rosja. Przedstawię kolejne kupony z live'u, a już na następnym live'ie oczywiście będą statystyki z dwóch poprzednich. Tak to wygląda na chwilę obecną. Ja od siebie zapraszam na live. Tam też będzie prowadzona zbiórka charytatywna, o którą poprosił mnie mój kolega, żeby trochę rozgłosić. Wszystkie donaty oczywiście z live'a zostaną przekazane na tą zbiórkę. Link bezpośredni do tego też będzie udostępniony. A ode mnie to wszystko. Do usłyszenia w poniedziałkowym filmie.